Siema, siema, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, ziomeczki. W tym odcinku wbiłem sobie na serwer jak zwykle i piszę właśnie do chłopaków i się okazuje, że są właśnie nowe tabliczki, więc w tym odcinku, ziomeczki, polecimy sobie to właśnie ogarnąć.
Nowe zadanko, słuchajcie, i, i naprawdę, no strach się bać, jak ostatnio <laughs> przyszedł nam smok, to co
Zadanko na pewno.
Nie no,
będzie
Naprawdę.
co on tu robi?
dzisiaj? Ej, tak poważnie, co, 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 co będzie dzisiaj w takim razie?
To nie było ciekawe. Więc ziomeczki, to może być bardzo, ale to bardzo tragiczne w skutkach, ale ziomeczki, wiecie co? Chyba czas najwyższy jest sobie to właśnie ogarnąć, zobaczymy, co tam będzie, ale już się boję chyba, ja się nawet tam boję podchodzić teraz, wiecie? Boję się po prostu, boję się.
Stary, nie no, musimy to przeczytać, bo nie wiadomo, co się stanie.
Nie, w końcu trzeba, nie możemy tak stać już pół dnia i nic nie robić.
To chodźcie, lecimy, zobaczymy, co tam może być, chłopaki, ale serio, co jak to będzie jakieś kolejne chore zadanko, to wtedy
Okej, okej, musimy, stary, polecieć, naprawdę. Na pewno
Oj,
panowie, serio.
będzie.
stary, to na sto
Na pewno.
Ej, a było jedzonko
procent będzie kolejne
Mhm, to...
dzisiaj? Było jedzonko dzisiaj?
chore zadanie.
Nie, ja, znaczy ja nie brałem.
Czekajcie. Co? Ile
Wow!
O, jedzonko!
kurczaków? Ja ci ziomeczki, dobra, więc teraz tak.
Dobra, nice, nice. Ha!
Czas najwyższy, aby to ogarnąć.
Jakby to...
No, co mówiłeś?
No, no. Jakby ktoś chciał jedzonko, to ja mogę w sumie rzucić.
Dobra, okej, ziomeczki, więc teraz tylko tak, czekajcie, okej, dobra.
Trzymajcie, trzymajcie.
Okej, chcecie opuścić mój raj? Czekajcie, on się pyta, czy chcemy opuścić jego raj, czyli pewnie chodzi o...
<laughs> Oczywiście.
Tak! W sensie, jakby widzę tutaj błąd.
No, tej!
My nie jesteśmy w raju, ale okej, ja chcę opuścić. Ja, ja się zgłaszam.
No jest raj i piekło, a to jest ewidentnie piekło.
Ja, ja się zgłaszam, ja się zgłaszam na ochotnika.
Dobra, polecimy dalej. Naprawdę, dobra. Nie ma tak łatwo, no kurde, no super, nie no.
Nie no.
Aha.
Się pyta, potem nie, nie ma tak łatwo, no to za cham, naprawdę.
<laughs> To za gość, naprawdę, dobra.
Naprawdę, lecimy dalej, dobra. Lecz dzisiaj dam wam namiastkę normalności. Se...
Ej, jak to jakąś namiastkę normalności?
Czekajcie. Sek... Sekret, który od początku przed wami ukrywałem, ej. Ej, chłopaki, o co tu chodzi, naprawdę? Co tu jest grane?
Nie mam pojęcia, ale możemy w takim...
Nie mam zielonego pojęcia.
Ej.
Jeżeli teraz nie kłamię, to naprawdę możemy się czegoś ciekawego chyba dowiedzieć.
Jak to nie jest kłamstwo, to może stąd się zwijemy, serio.
Ale stary, namiastkę normalności?
Ej, jakbyśmy zwieli, to w końcu, w końcu nareszcie byśmy
W końcu mamy
Namiastkę
uciekli.
normalność,
normalności? No
Serio.
naprawdę.
dobra, stary, pod... przeczytajmy do końca może.
Okej, dobra. I tak pewnie sobie nie poradzicie, bo jesteście skończonymi debilami, czyli standardzik
Ej, wszystko jasne,
Aha, oczywiście.
oczywiście, jedzie po nas jak zwykle.
oczywiście.
Świetnie, dobra, co tam jeszcze dla nas?
Ja tylko na to czekałem, aż jakaś tabliczka będzie obrażająca, no.
Tak, on zawsze wyzywa, zawsze wyzywa, bez wyjątku. Okej, to co może być jeszcze? Wszystkie wskazówki zostawiam w skrzynce. Nie zmarnujcie okazji, bo już się więcej nie powtórzy. Ej, to jest bardzo poważne.
Eee, ej,
Ej, dobra.
I to...
Stary, no nie wiem.
ale o co mu chodzi?
Serio, czy to jest okazja, żeby stąd zwiać, naprawdę?
Jestem mega ciekawy, czy naprawdę nam daje szansę, żeby to stąd uciec, czy o co chodzi, ale dobra, no musimy to sprawdzić w takim razie.
Serio. To otwieramy to, okej. Czekajcie, ej, książka, ej, książka, ej, czekajcie, książka...
Eee, dobra. Ej, a co w niej pisze, stary?
Książka?
Słuchajcie, ona się nazywa numer jeden.
A kto ją napisał? Kto ją napisał?
By Herobrine!
O kurde.
Nie, o kurde, dobra chłopaki, otwieramy ją, zobaczymy, co ma dla nas dzisiaj.
Dobra. Musisz przeczytać, wariacie.
Naprawdę. Ej, czekajcie, otworzyłem ją, otworzyłem ją sobie, nie? Otworzyłem
No.
No tak, no i co?
ją, ale się wystraszyłem, panowie, bo ona jest...
No czytaj, wariacie, no.
Rozumiecie to, że ona jest czerwona?
Jak, jak to jest
Jak to jest czerwona?
On pisze, on pisze
czerwona?
O co ci chodzi?
czerwonymi literami.
Jak to jest czerwona? Nie ma, stary, czegoś takiego, czy jest?
No właśnie, nie ma czegoś takiego. Co to ma być?
Nie ma czegoś takiego.
Nie ma takiej opcji, żeby
Ja walę.
Serio, to jest creepy,
cokolwiek było.
No dobra.
dobra, lecimy z ziomeczki, tam będzie. Czerwony to kolor nadziei, może wam pomoże.
Czekajcie, no może to jest kolor...
Czerwony to jest jego ulubiony kolor, zresztą widać po tej
No
No
mapce.
właśnie!
ewidentnie tutaj jest wszystko czerwone.
Ale czekajcie, czyli, o, czyli, czyli skoro on pisze, że czerwony jest kolorem nadziei, to może mamy to, nie wiem, o co, o co mu chodzi, ziomeczki? Macie jakiś pomysł może o co mu chodzi?
E, może jakąś wełnę znowu gdzieś dał?
Może, ej, może w takim razie, patrzcie, bo...
Czy nie?
Nie wiem, stary, ale patrzcie, kolorem nadziei, a my teraz jesteśmy pewnie pełni nadziei, żeby wyjść, także może poszukajmy czegoś czerwonego.
Znowu. Tak.
Ej, Elvis ma czerwonego skina.
Dobra, ziomeczki, to lecimy. Co?
Ej, tak, Elvisoo, ty wiesz, jak uciec stąd, Elvisoo,
Ej, co? Ej, panowie, nieprawda!
Ej, on od początku
Elvisoo, Elvisoo!
Nieprawda, chłopaki, uspokójcie się, chłopaki, stop!
wiedział!
Chodź tu, chodź tu!
Dobra, ziomeczki, ale przedtem jeszcze, nie wiem czy wiecie, ale mam swój drugi kanał, który się nazywa Elvisoo Agency i tam tam oczywiście codzienne filmiki z Sobota Kangurkiem, ziomeczki, więc w tym odcinku polecimy sobie i szukamy teraz czegoś czerwonego. Chłopaki, lecimy.
Dobra, stary, musimy szybko znaleźć.
Ej, jest! Nie, bo to jest tylko to drzewko.
Tu jest wszystko czerwone, to jest problem, że tu
Naprawdę, tu jest
<laughs>
jest
wszystko czerwone.
Tu jest dosłownie każda rzecz czerwona.
totalnie,
Brodawki, drzewka, netherrack, cegiełki różne.
totalnie wszystko czerwone.
Naprawdę, chłopaki, to jest chore.
Naprawdę. Czy tu jest każdy blok czerwony użyty w grze?
Ej, w sumie, tu jest tylko pomarańcz, tu jest tylko pomarańcz i nic więcej.
Uuu, nie no, świetnie, naprawdę.
O, dobra. I brodawki są czerwone, może, to, może o nie chodzi, co? Ej, no chyba
Stary, nie mam
No nie, no wątpię, ich jest
nie.
pojęcia.
już, tu jest aż tyle, że nie ma takiej opcji nawet.
No chyba nie, naprawdę. Ej, co jest?
Wow!
Ej, co się dzieje?
Co jest?
Bije mnie coś!
Co jest, chłopaki, co jest?
Bije mnie coś, ej, ej, ej.
Ej, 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 chłopaki, co to ma być? Czekajcie, co to ma być?
Stary, nie wiem, o co chodzi, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale to chyba znaczy, że musimy się po prostu pośpieszyć.
Nie no, znowu nas straszy. Chłopaki, lecimy, zobaczymy, czy to będzie coś, coś czerwonego, serio, polecimy, okej. Ale myślę, że coś tutaj powinno być, chociaż trochę, może w świątyni, co? Może w jego świątyni może coś tutaj będzie, co myślicie?
Dobra, zobaczmy.
Dobra.
Okej. Nie, no tu jest tylko herobrine, tu nic więcej nie ma.
Całą mapkę musimy tak sprawdzić jako tako, no nie?
Naprawdę. Panowie, lecimy, zobaczymy, okej.
A może coś w skrzyni? Nie no, pusta, pusta w skrzyni.
Skrzynca?
Nie, jest pusta jakby co, także nic tu raczej specjalnego nie ma.
Pusta, okej, pusta, dobra. Okej, pokłonię się mu jeszcze, żeby nie było, dobra. No, chłopaki, co to może być czerwonego, co? Ej!
Wszystko, wszystko jeszcze, może jajo tego smoka jest, ej, czerwone.
Ej! Panowie, stop! Czekajcie, czy... Ej, ej.
Ej, jak?
Ej, tu jest klocek, klocek, kto to
Ej, bez
Czerwony klocek.
postawił?
kitu!
Ej, czerwony klocek, czerwona wełna.
On... Go tutaj nie było wcześniej, na sto
Kto to
Jego ulubiona wełna, chłopaki, czekajcie, no
procent.
postawił?
jego ulubiona wełna, co tam w ogóle być?
Ej!
Serio, jego ulubiona wełna.
No dobra.
Kurde, chłopaki, czekajcie, okej, dobra. Spoczko, luzik, dobra, chłopaki, ale tak teraz serio.
Stary, to musimy to zbadać.
To jest straszne. Serio, po raz kolejny czerwona wełna, a więc teraz, chłopaki, tak, czekajcie. Otwieramy ją, czy co? Co robimy? Czy to nie stajemy, czy cokolwiek?
No tak, no musimy sprawdzić, co tam jest.
Chłopaki, więc tak, czas najwyższy, żeby to ogarnąć. Może to jest jakiś, nie wiem, sekret, abyśmy to jakoś wyszli, naprawdę, więc chłopaki, teraz czas najwyższy. Raz, dwa, trzy, go, okej,
Musi... Dobra, raz, dwa, trzy!
Trzy!
lecimy, dobra, okej, lecimy, okej.
Ej!
What?
Trapdoor, trapdoor, ej.
Ej, tak!
Ej, jest jakaś skrzynka!
Ja, ja się zastanawiam, co to jest, ale poczekajcie, trapdoor, ja mam kilof, mogę to wykopać.
Skrzynka! Kilo czy, czy nie wiem, cokolwiek innego, bo skoro tu jest trapdoor, to on chyba chce, żebyśmy to jakoś otworzyli, nie?
Ale wy, wykopać to czy nie? Ale dobra, trap...
Nie, on chyba nie chce, żebyśmy tego niszczyli.
Ej.
On to
Ale to jak
Stary, to jest trapdoor, a
specjalnie chyba tak dał.
mamy to dźwignią w takim razie?
nie blok, nie?
Dźwignię musimy zrobić albo przycisk.
To chodźcie po dźwignię albo, albo guzik, chłopaki, bo czekajcie, bo skoro mamy zrobić dźwignię, to musimy zużyć patyczki, które się robi oczywiście z dwóch drewna, a, a, a guzik jest tylko z jednego drewna. Więc dawajcie, panowie, mam...
Yy, no tak, ale to już chyba lepiej by było z kobla, ale nie mamy przepalonego.
Ale szkoda mi drewna.
No dobra, dobra, stary, to po prostu to zróbmy.
No szkoda mi jest drewno, okej, to lecimy, panowie, okej, mam już guzik, zobaczymy, czy tam coś będzie, czy nie, bo jeśli tam, tam będzie jakaś ucieczka, to to jest chyba najwyższy czas, aby to paskudne miejsce opuścić, naprawdę. Jest okazja, okej, dobra, otwieramy to.
Poczekaj, poczekaj, Elvisoo, bo jakby wizja ucieczki jest na pewno piękna, ale pamiętajmy, z kim mamy do czynienia.
Piękna. No, Herobrine, no serio.
Bądźmy ostrożni. Apeluję o uwagę, w sensie, o, żeby być ostrożnym, bo naprawdę to nie są przelewki z tym gościem.
Dobra. A ja apeluję o to, żeby w tym momencie każda osoba strzeliła suba na ten kanał, bo to jest bardzo ważne, ziomeczki, subujcie kanał, my już tutaj lecimy właśnie, okej, otwieramy to, panowie, Ej, co jest?
Ej, stop!
Wiecie co?
Ej,
Co jest znowu?
Wiecie co?
poczekajcie!
Stop, nie!
Ej, Elvisoo znowu zaczął przedłużać i, i nagle mamy kolejne, nie wiem, czy to jest pośpieszenie, czy to jest kara.
O kurde, panowie.
Dobra, po prostu lećmy.
I to lecimy szybko, lecimy, okej, dobra, okej, dobra, okej.
L- róbmy to i tyle.
Aha, fajnie, okej, dobra.
Dobra, stary, dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, skrzynka!
Okej. No skrzynka, to wiedziałem,
E,
Ej, książka, panowie, książka pod tytułem numer dwa.
stary, ale co tam jest?
Numer dwa, autorstwa Herobrine'a.
e, co tutaj pisze stary? Czytaj.
Ja walę, okej.
Dobra, okej, otwieramy, zobaczymy, co będzie w środku, dobra.
Dobra, czyli udało nam się póki co rozwiązać jakby pierwszy etap.
Pierwszy etap już jest, ale zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, otwieram to, panowie, otwieram to. Okej, wyższa niż wszystkie góry i wieżowce. Aha.
Jak to?
E,
Wyższe niż wszystkie góry i wieżowce.
I to jest też oczywiście na czerwono napisane, więc tak troszkę dziwnie. Ale no okej. O co może chodzić, co? O co może chodzić?
No o jakiś na najwyższy chyba
no jak...
Najwyższy,
punkt.
No najwyższy punkt, no...
czekajcie. A ten słup? Ten słup może?
Nie, poczekaj, najwyższe będzie, co będzie ten, ten smok?
Nie no, ten słup stary.
Nie, no ten smok nie jest najwyżej.
Smog już nie. A tamta, ej, a, a tam do góry? Tam, tam do góry?
Ej, w sumie tam coś mogłoby być.
Co myślicie? Ale ona tam teraz kazał wbijać?
Nie, ale...
Aż tak wysoko, naprawdę?
Stary, no wiesz co, wyższe niż wszystkie góry i wieże. Mi się wydaje, że, że to jest nieaktywne, że to miało być chmurka.
Czekajcie, stop! Ej, czekajcie!
Może chodzić...
Panowie, stop! Stop! Spójrzcie!
Myślisz o tym samym co ja, Elvisoo?
Wyższa! Wyższa! Chodzi o nią, czyli wieżę!
No wierzę, no
Wieża!
Wieża!
to...
Tak!
A ej, no to stary, no to o, a weź się odwróć.
No?
O, no to chodzi.
Co? Co? Co jest? Co jest?
Ej, nie no, co się dzieje?
Ej, co jest, stary? To lecimy? Lecimy tam?
Ej, dobra.
To chodźcie panowie, ale tak serio, boję się, naprawdę już się boję, ale naprawdę, jeśli mamy tam wbijać po raz kolejny na samą górę i co tam może być, to nie mam pojęcia, ale serio, tam chyba może być straszny fake albo jakaś pułapka, naprawdę, zobaczymy, co to będzie, serio.
Tak, lećmy, lećmy, stary. No poczekaj, no to jest najwyższy punkt na tej mapie, więc ja myślę, że to chodzi, no musi chodzić o ten punkt, czy, czy nie?
Ale stary, najwyższy punkt, a jak to będzie jakaś pułapka, co? Co wtedy? I nas zabije?
Stary, pułapka, no spokojnie, jeszcze przed chwilą chciałeś uciekać.
No wiem, ale się non stop tak stresuję, wiesz o co chodzi, no.
<laughs> Także spokojnie, dlatego mówię, bądźmy ostrożni, jakby musimy to sprawdzić tak czy siak, ale...
Dobra, ostrożni, dobra, to chodźcie, dobra, okej, to chodźcie, ej, ej,
Ale dobra, dobra, słuchajcie, tu nic nie ma. Tu nic nie ma
Ej, tu
ej.
przecież.
jest, tu jest najdziwniejsza chyba rzecz,
Dobra, wow!
Chłopaki,
jaka była.
Jak ja tego nie zauważyłem, lol.
szczerze, tu są kraty.
Ja tego nie zauważyłem.
Maciek, ty mówiłeś, że masz kilof, nie?
No mam kill off, mam kill off.
Okej, to jest coś, w coś więcej jeszcze, to jest pusto.
To co, otwieramy? Nie, to akurat nic nie ma, stary, otwieramy to w takim razie.
Mogę kilof? To mogę kilof, stary?
Yy, patrz, stary, ja ci otworzę.
Okej, dobra, okej, spoko.
Yy, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Okej, dziękuję.
Zobacz, stary, ja się nie mieszam tutaj.
Dobra, ziomeczki, otwieramy to, ale jeszcze przed tym mam oczywiście bardzo ważny problem, bo nie wiem, czy wiecie, ale dziś na mojego Instagrama elvisoo official wbija sobie epicka fotka, więc bardzo was tam oczywiście zapraszam. Teraz tak, ziomeczki, otwieramy to, zobaczymy, co tam będzie. Okej, dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy, go, okej, dobra.
Trzy.
Okej, kolejna książka i znowu Rotten Flesze.
No nie, no on tylko książki daje, nie...
Nie no, tylko książki,
Ale
O, nie.
żadnych itemów, nic.
zobaczymy, to może być jakaś szansa, dobra. Panowie, otwieramy ją i zobaczymy, co będzie teraz.
Stary, jakieś diamenty na przykład, ja poproszę, no.
No diamenty by się przydały, byczku, diamenty to ja bym z chęcią przyjął oczywiście, no ale to nie jest raj, to jest piekło. Pamiętaj, to, to jest piekło. Dobra, otwieram to, zobaczymy, co tam będzie, dobra.
Dobra, dawaj, wariacie.
Zimno, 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 zimno.
E, jak to zimno, zimno?
O nie, czyli nie chodzi o to, nie chodzi o to miejsce, po prostu to jest taki fake.
Ej, nie chodzi o to miejsce?
To jest taka, no tak, no zimno, wie, wiesz o co chodzi.
Kurczę, panowie, czekajcie.
Masz ciepło i zimno i my jesteśmy po prostu w złym miejscu, ja to tak rozumiem.
I to panowie, to czekajcie, o to może chodzić, co?
No to może mu chodzi, że my mamy zejść jak najniżej, to możliwe?
Czekajcie. Czekajcie, bo...
No bo, no tak przeciwieństwo.
Nie, wyższa od gór i wieżowców.
Wyższa od góry, ej!
Wyższa od gór.
A może ja ta...
Stary, ja nie wiem, o co chodzi.
A może to... Spójrzcie, może chodzi o tą jego górę, co? O tą jego górę tutaj w tym miejscu, co?
Mi się wydaje, że on po prostu, wiesz, nabrał nas, że wyższa od gór, a tak naprawdę gdzieś indziej jest.
Czekajcie, skoro zimno, zimno, co to ma w ogóle być, chłopaki?
A co jak w ogóle on nas nabrał tak, że ta, naprawdę nic nie znajdziemy i tylko chce się pośmiać z tego, jak y, czegoś szukamy?
Co wtedy, panowie, co wtedy? Jeśli tak, to jest paskudnym hamem, ale miejmy nadzieję.
Ja bym się nie zdziwił, ale do tej pory takich akcji nie było akurat.
Tak, ale panowie, miejmy nadzieję, że będzie chociaż tutaj troszkę szansy, aby stąd już serio zwać, bo to jest straszne, tylko na to ziomeczki spójrzcie. Siedzimy tu już około dziesięciu dni w barierze, w której nie ma w ogóle wyjścia, jest tutaj właśnie bedrock bariera.
Nie możemy wyjść, jakby naprawdę to jest no, mały jednak obszar.
Nie ma szans, aby stąd wyjść, naprawdę.
To jest gorsze niż więzienie.
Nie mamy bloków, żeby się tutaj rozbudowywać tak naprawdę, więc jest naprawdę kiepsko.
O wiele gorsze niż więzienie. Dobra, ziomeczki. Dobra, to lecimy i zobaczymy, co będzie dalej, czekajcie, ale zimno, zimno.
Zimno, zimno.
Czyli to, to nie jest wieża, to nie jest wieża, co to może być? Ej. A co jest zimne, a co jest zimnego, panowie, u nas?
To.
Co jest tutaj zimnego? Co myślicie?
No woda
Nie ma nic zimnego.
Bo ja, bo ja już chyba wiem, ja już wiem.
czasami.
Wod woda jest zimna, woda nie jest zimna.
Tu nie chodzi, panowie, o wodę, tu chodzi pewnie o lodowiec.
No to w sumie, w sumie woda.
Zimno! Spójrzcie, zimno!
Myślisz, że tu chodzi o zimno jako o temperaturę?
Stary, przecież to jest najzimniejsze miejsce w tej ba- całej barierze, bo spójrz, to jest wszędzie ogień, a tam jest lód i śnieg.
No tak, jakby to się zgadza po prostu.
Serio!
Ej, stary, serio, ale ja po prostu nie pomyślałem o zimnie w takim kontekście, kumasz.
I to pewnie o to chodzi. No myślałem, że wiesz, że chodzi o złe miejsce, no.
Dobra.
Dobra, to lecimy tutaj, zobaczymy, czy coś tu właśnie będzie. Oby tak, błagam, aby coś było.
Tutaj jest skrzynia, ale...
Naprawdę. I skrzynka, i skrzynka?
Tak, ale to jest ta stara skrzynia, ona tutaj od zawsze była, także tutaj chyba nic nie ma.
A to jest ta stara! Ta stara, więc tak troszkę lipa, panowie, trzeba coś znaleźć teraz, serio.
Chyba, Elvis, to się pomyliłeś chyba.
Teraz, chłopaki, szukamy teraz tak.
Nie no, chyba nic nie będzie tutaj.
Nie ma tu nic, stary.
Błagam, żeby coś było. No błagam o tę skrzyneczkę, no błagam, serio, błagam.
Nie ma nic tutaj, stary, na serio.
No to się musi być, serio, macie, to się, to się tutaj musi być.
Ej, jest!
Co?
Jest!
Gdzie? Gdzie?
Gdzie?
Jest!
Gdzie?
Zobacz.
Gdzie?
Ej, jest książka! Jest książka, więc genialnie, chłopaki, genialnie.
Lol, Elvis, ja nie wiem jak, znaczy, jak ty na to wpadłeś, że tutaj to będzie. Ja naprawdę myślałem, że tu chodzi o, o to, że wiesz, byliśmy daleko, ale dobra, udało się.
Ale spójrzcie, no zi... No zimno, zimno, a tu jest lód.
No dobra, tylko serio, ja totalnie inaczej pomyślałem.
Dobra. Okej, rozumiem, więc chłopaki, bierzemy ją i zobaczymy, co tam będzie.
Dobrze, ale to dobrze, stary, widzisz, jaki jesteś mądry?
Dobra, ej, panowie, ej, czekajcie, bo, bo wcześniej były książki.
Mądry, stary, od Herobrine'a lepszy.
Wszy- czekajcie, bo były wcześniej książki od numerach raz, dwa, trzy, nie? A teraz, a teraz jest
Tak.
No.
książka o nazwie Finał.
Co?
Finał.
Czyli co, zaraz uciekniemy, zaraz uciekniemy, tak?
Czyżby?
Ej, dobra, już kopię
Stary, proszę.
Czyżby?
barierę.
Dobra, stary, pewnie ci się nie uda, lamusie, więc wiesz. <laughs> Ej, ej, ej!
Wow! O kurde, ej, mo...
Kurczę, panowie, nie! Co jest?
Co, agent, agent chyba kopał barierę, może o to chodzi. Że
No serio, ja zacząłem
Agent, nie kop tej
chcemy uciec.
ją kopać i się to stało.
bariery, nie kop jej, nie kop jej, dobra.
Ej, zobaczmy, czy coś... Ej, spra sprawdźmy, czy to tak zadziała.
Otwieram to. Pan... Nie, stój, stój, nie kop, nie kop.
Nie, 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 on niech on to przeczyta.
Okej, otwieram to.
Niech on to
Dobra.
Dobra.
przeczyta, stary, nie kop tej bariery.
Po raz pierwszy coś wam się udało, nieudacznicy. W zamian za to zlituję się nad wami. Trzy kropki. Lawa, dwa ognie, farma. Lawa, dwa ognie, farma.
Jaka lawa, dwa ognie, farma, o co chodzi?
Lawa, dwa ognie...
To jest jakaś... Czekajcie! To jest jakaś łamigłówka, spójrzcie.
Nie, no nie rozumiem.
Lawa, dwa ognie, farma. To jest jakaś łamigłówka. O to może chodzić.
Co? Poczekaj, lawa, dwa...
Lawa, dwa ognie, farma.
Dwa ognie to jest taka gra na W F, tak, halo, halo.
Tak, to jest taka właśnie gra.
gra, a tutaj nie, nie, nie da się grać w dwa ognie na
Czekajcie.
No tu nie masz piłki.
Minecrafcie.
Pomyślmy.
A lawę i ogień masz tutaj totalnie wszędzie, więc...
Lawa? Jest, ogień jest, ale jak tu farma, skoro nawet nie ma ziemi, panowie, nawet nie ma ziemi, naprawdę. O co może mu chodzić?
Farma, słuchajcie, może, może chodzi o
Ej!
Farma.
farmę, nie wiem, magma creamów, bo tutaj sobie ma spawner magma...
Farma magma creamów, naprawdę.
Nie wiem, czy o to może chodzić, stary.
Chodź tu wbijemy, zobaczymy, czy coś będzie. Oby tak, okej, tu jest pusto chyba teraz, okej,
Dobra.
Yy, raczej nic tutaj nie ma nowego.
dobra. Pusto, tu jest właśnie non stop pusto, panowie, czekajcie. Ej, a farma pigmenów?
To może w takim razie farma pig pigmenów, tak, może farma
Właśnie, to chodźcie, tam
Dobra, no to
pigmenów.
polecimy.
idziemy tam.
Błagam, naprawdę, ja chcę stąd tylko uciec, o niczym więcej teraz nie może, ziomeczki, to jest moja jedyna prośba do tego, nie wiem, jakiegoś chorego gościa, który nas tutaj uwięził, Herobrine, no okej, dobra.
Tutaj może coś będzie, stary.
Czekajcie, trzeba się tu właśnie jakoś tutaj właśnie rozejrzeć, dobra.
Bo w skrzyneczce nic nie ma oczywiście.
Ale aż tak tutaj nic tu nie ma, nie? Tu jest chyba pusto, co? Spójrzcie, no tutaj nic nie ma.
Nie no, wydaje mi się, że tu nic nie będzie.
On nas, panowie, nabrał, ej, ej!
Dwa ognie, lawa.
Macioch, agentix,
Co to znaczy w ogóle?
Co się stało?
pomyślcie, czekajcie.
Tutaj wszędzie to jest, no.
No...
Om Herobrine, ujawnij przed
Ej,
O.
nami prawdę.
panowie, mam coś w głowie! Chłopaki, mam coś w głowie, serio, czekajcie, no ja pierdzielę, chodźcie chłopaki.
W głowie. Co?
Może jest ogień, jest lawa, a tu jest farma, spójrzcie. To jest farma. Farma brodawek.
Aha, że brodawki, netherwarty.
Aha!
I to zbierzmy
Ej,
Ej, naprawdę to jest
je,
ej, za nic
farma.
zbierzmy je.
bym o tym nie pomyślał.
Serio, panowie, zbieramy je.
Ale myślisz, że mamy to zebrać w takim razie?
No chyba tak, może to będzie jakieś wejście, co? Spójrzcie.
Nie mam pojęcia. No jak by byłoby wejście, jakbyś...
Nie ma nigdzie drabiny jakieś albo drzwi, cokolwiek.
Stary, no nie ma, no ale są dwie lawy, patrz, że jakby dwie lawy są, może o to chodzi.
Gdzie? Ej, dwie lawy.
Tutaj masz jedną lawę, drugą lawę.
Ale, ale to miała być lawa, e, dwa ognie.
E, lawa dwa ognie.
Lawa, dwa ognie. Stary, to jest mega tajemnicze, ja totalnie nie wiem, o co chodzi.
To jest mega dziwne, ziomeczki, naprawdę, już się tutaj tak, tak mega gubię.
Ja nie kumam tego totalnie.
Dobra, tylko sobie to jakieś właśnie zasadzimy, dobra.
Ej, totalnie nie mam pomysłu.
Chyba jest wszystko, okej, mamy teraz brodawki, ale co dalej, co? No o co chodzi?
Nie wiem, stary, o co chodzi, no.
Dwa ognie, lawa! No co jest, chłopak? Przecież to jest jakieś porąbane!
Ale dobra, mamy farmę, ej, załóżmy, że chodzi o tę farmę.
Farma jest, tak, jest farma. Tak, załóżmy.
To może coś w pobliżu, może coś w
Eee,
Okej.
pobliżu tu będzie.
spójrzcie na to.
E, e...
Lawa, dwa ognie,
To?
Lawa? Dwa ognie, farma, ej!
farma.
No nie, ale to jest takie normalnie
Czekajcie. To jest, ale to jest
Ale je, to
ukształtowane.
chyba to.
nie ma opcji innej, żeby
No
Stary,
było coś
spójrzcie.
ale patrz, takie coś jak tutaj, że masz dwa, og- dwa ognie i jedną lawę możesz mieć wszędzie na tej mapie.
innego.
Ale Maciek, czekaj, spójrz teraz na to inaczej. Zobacz, sk- skoro tu masz lawę, a wokół nie ma jej, no, no w obrębie paru kratek. I obok niej idealnie symetrycznie są dwa ognie.
No
Przed farmą.
No dobra, ale to co teraz zrobisz niby z tym, mordo?
Przed farmą. No właśnie, panowie, nie mam pojęcia.
Nie no, nie wiem i co tu nic nie mówi.
A co jak to będzie dziura w barierze? Czekajcie, a co jak to będzie jakaś dziura w barierze, co?
Ej, właśnie, może da się jakoś tutaj przekopać.
I cho chodźcie, chłopaki, szukamy, szukamy, szukamy. A tylko wiesz, no stary to kop, co? Kop stary tutaj w tym miejscu idealnie, przed tym.
Dobra.
Kop w tym miejscu właśnie, może to będzie o to chodziło, naprawdę. Ej,
Ej,
No,
agent nie kop!
ej!
no nie, no znowu!
Agent nie kop! Nie kop, agentix, nie kop!
Nie kop, stary, przestań!
Dobra, przestałem.
Nie, już lepiej nie kop, stary, nie kop.
Nie kopcie tej bariery, przecież to ewidentnie mu się nie podoba.
Dobra.
Słuchajcie, dobra, załóżmy, że macie rację, załóżmy, że to jest to, to co mamy zrobić?
Czekajcie.
Ja to mogę rozkopać.
Panowie, czy chcecie, abym zaryzykował?
Co chcesz zaryzykować niby?
Jest, skoro jest szansa,
Ale co ty chcesz zrobić?
Co ty chcesz zrobić?
to jestem za tym, aby ją, ją wykorzystać, naprawdę, skoro jest jakaś szansa, że tam coś będzie.
Ale co ty chcesz niby zrobić, Elvisoo?
Nie, no nie mów, że ty też chcesz tutaj wskoczyć.
Tam coś może być, tam może być przejście.
Nie, ty, Elvisoo, wiesz co, powiem ci tak. Ja bym tego nie robił, ale jeżeli naprawdę jesteś taki naiwny, to przynajmniej oddaj itemy.
A co jak to jest dziura do jakiejś kopalni, gdzie jest dziura w bedrocku?
Przynajmniej oddaj itemy. Gościu, to sobie je zachowamy. Bo ja myślę, że ja myślę, że to jest po prostu głupie i że nic tam nie będzie.
Dobra, to chłopaki łapcie. Dobra, łapcie wszystko, ale buźki wezmę, żeby przeżyć. Dobra, panowie, więc czekajcie, zobaczymy, ale błagam was o jedną rzecz. Jeśli teraz umrę,
Dawaj.
To co?
To, to chociaż się ze mnie nie śmiejcie, okej? O tyle proszę.
E, no, zobaczymy, jak to
No
Dobra,
wyjdzie, stary.
pomyślimy, pomyślimy.
ziomeczki, ja skaczę, a przedtem subujcie kanał, to jest bardzo ważne. Teraz tak, panowie, lecimy. Okej, boję się, ale żyje się raz. BOOM! Okej. Ej, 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 ej! Co?
Ej, stary, myślisz, że on zginął?
Ej, co się z nim dzieje? On nie, nie, no właśnie nie ma na czacie pokazane, że zginął.
Panowie!
Ej, właśnie, nie
Dziwne jest.
Panowie!
piszę.
Żyję! Żyję! Tu jestem!
To. Ej, napisał coś.
Słychać mnie? Słychać mnie?
Ej, Elvisoo, to ty?
Na dole jestem!
Ej, ty tam żyjesz?
Skoczyłem!
Elvisoo, ej, poczekaj, on coś tego nie zgadza. Ej, Elvisoo, ej, widać jego nick. Ty żyjesz, gościu.
No stójcie, no chodźcie! No panowie, skaczcie!
Jakim... Jak to mamy do ciebie skoczyć?
Skoczcie tak szybko, aby się nie spalić, rozumiecie? Podskok i skoczcie!
O kurde, dobra, to, to mam nadzieję, że mi się uda.
Nie wchodźcie, tylko tam skoczcie.
Dobra, spróbuję.
Dobra, masz brojkę, więc chyba, chyba uda, okej, dobra. Maciek, żyjesz!
O, Elvisoo!
Udało się! Udało się, stary, udało się, dobra.
Elvisoo, jesteś tutaj naprawdę, żyjemy, stary.
Agentix, agent, okej, dobra, agent skaczesz, okej, dobra.
Wow!
Stary, on zginął!
O kurde, on zginął!
Stary, on naprawdę zginął.
Mam, stary, może zaraz do nas przyjdzie, może zaraz tutaj do nas przyjdzie.
Oj. Dobra, stary, a, więc, a wiesz co?
Nie wiem, czy czekamy na niego, czy idziemy.
Teraz pomyślmy, stary, pomyślmy, zobacz, bo to są jakieś drzwiczki.
Tu są drzwi jakieś chore.
A ostatnio, jak, jak, jak właśnie takie drzwi otworzyliśmy, to wyleciały nam herobrine, pamiętasz?
Stary, trzymaj. Trzymaj swoje itemy. E, tak, pamiętam takie drzwi, jak otwieraliśmy. Dobra, trzymaj jakieś jedzonko, jakieś takie rzeczy.
Tak, to było właśnie w macie, stary. Ale co to może być, co? Co to może być? Siema, agent, ty jesteś, dobra.
O, jest agent, stary.
O!
Stary, trzymaj i swoje itemy. Jakiś tam mieczyk, kilof, jakiś to trzymaj.
Dobra. Panowie, to są drzwi. Otwieramy je czy nie? To jest wasza decyzja teraz.
Mordo, musimy, musimy otworzyć, ale uważajmy, bo naprawdę może być tam znowu Herobrine.
Boję się. Naprawdę, okej, dobra, czekajcie, ale finał. Czyli chodziło mi właśnie o to. Lawa dwa, ognie, farma, okej, dobra, to jeszcze tam Co?
Ej, no on już to otworzył, co tam? Ja tam nic nie widziałem.
Nie, ja przypadkiem nie...
Mogę?
Ja się boję. Nie wiem, nie wiem, nie widziałem.
Ja mogę na trzy. Raz, dwa, trzy, okej, go.
Dobra, raz, dwa, trzy.
Co?
To jest...
Co?
Ej, o co chodzi?
Co? Ej, co?
Nie. Ej!
Wait, what?
To o tą namiastkę Czekajcie, czyli o tą namiastkę normalności
Co?
Poczekajcie, bo to jest finał.
mu chodziło.
Ej, jakie dziwne pomieszczenie w ogóle.
Finał.
Co to kaman?
Final. Czekajcie, czekajcie, bo chodziło mu o namiastkę normalności. A tu jest trawa, panowie, tu jest trawa, tu są kwiaty. Tu są kwiatuszki.
Stary, to są chmurki, to jest niebo.
Nie.
Kwiatuszki, Jezu.
LOL!
Jeszcze raz, panowie, czekajcie.
Jaka jazda, stary, to jest nawet świnia.
Nie mam pojęcia, co mam chłopaki teraz powiedzieć, bo, bo, bo teraz jestem e, zadowolony, ale też zawiedziony, bo serio, bo liczyłem na, na dziurę w barierze, a jest świnia.
Ej, stary, ja naprawdę myślałem, że tak dobrze nam idzie i uciekniemy, a
Też byłem przekonany, że nam się uda uciec.
No czekajcie, bo niby nie jest tak źle.
on po prostu...
Spójrzcie, bo w tym miejscu może, może i nie ma, nie ma tego wyjścia z bariery, ale spójrzcie, to jest trawa, tylko spójrzcie, to jest prawdziwy grass dirt, tu jest prawdziwa, panowie, to spójrzcie, trawa, jak mi tego brakowało.
No mordo, fajnie, że, fajnie, że jest gras, ale wiesz, jakby to on jest tam totalnie niepotrzebny.
Są kwiatki i jest świnia, ale czemu tu jest tylko jedna świnia, panowie, czekajcie, czemu jest tylko jedna?
Pinka, stary, jedna.
Tylko jedna, nawet nie możemy jej teraz
Mamy
Ojej, czemu on ciągle tak to
rozmnożyć.
Mamy przynajmniej drugie zwierzątko, to, to jest zawsze
robi?
Tak.
coś, a te bloki raczej to nic nie warte, bo dirta i tak mieliśmy, stary.
Nie no. Serio, panowie, a więc tak, może i chodziło mu to właśnie na namiastkę normalności, ale li ja liczyłem na wyjście, a nie na pokój, który wygląda jak zwykły świat kolorowy, naprawdę. Co jest dla, dla mnie no, dość spory zawód.
Ej, naprawdę, no to jest, no po prostu sobie koleś gra, no koleś sobie gra.
Ja to jest do góry. Ej, bo tu jest drabinka, ona do kogoś prowadzi.
Nie, no tak nie można po prostu.
Ona do kogoś prowadzi.
No to pewnie, no dobra, no możemy zobaczyć.
Sprawdźmy to.
Ej, może wyjście za, poza barierę.
Czekajcie, ej!
Ej!
Ej! Co jeśli?
Ej, może wyjście poza barierę.
Co jeśli? Panowie, otwieramy to, błagam!
Dawaj, wariacie, kopiemy.
Czekajcie, przedtem! Poczekajcie, błagam, błagam, o wielki herobrine, aby to było to!
O, prosimy
Błagam o to!
O.
cię.
Naprawdę, okej, ziomeczki, kopię to, błagam, To było wyjście i co? Będzie to wyjście? Nie. No nie.
Co się stało?
Stary, co jest?
Nie!
Nie! Patrzcie, słuchajcie, w drugą stronę jakby to poszło,
Nie!
Panowie, czekajcie.
to byśmy byli poza pari...
W tym odcinku odkryliśmy jego największy sekret, ale on nam właściwie o nic oprócz tej świni nie dał.
O jacie.
Czy to jest jakiś żart? Naprawdę, ja już tak chciałem stąd wyjść.
No tak naprawdę to tylko nas nabrał.
Ja liczyłem na normalny świat.
Ja nie mogę.
Ziomeczki, nie to było sobie perfidne, a więc tak, ziomeczki, w tym momencie dziękuję wam bardzo, bo w tym odcinku było bardzo miło, no może i było bardzo smutno, ale no coś. Poradzimy sobie z tym jakoś, a więc w tym momencie, ziomeczki, nie wiem, czy wiecie, ale mam też oczywiście swój drugi kanał, który się nazywa Elvisoo Games, na którym są też oczywiście odcinki codziennie, więc bardzo polecam. Link w opisie, tak samo jak mój Instagram. No i co, ziomeczki, dziękuję wam bardzo, widzimy się jutro, będzie też oczywiście odcinek u Maciocha i Agentixa, więc, wam, więc wam bardzo polecam. No i to, ziomeczki, widzimy się oczywiście jutro. Siemaneczko, eleczko oraz jak zwykle ode mnie na koniec ogromne, serdeczne, potężne yo!